Dlaczego się boisz ciemności?
Bo, bo ona jest taka straszna i w nocy śnią mi się bardzo niefajne sny.
Naprawdę?
Naprawdę, bardzo straszne.
Jakie?
Że gram se w gry, a ym, jak się pomylę czegoś, to dają truciznę.
Da się coś zrobić, żeby ci się nie śniły takie rzeczy?
Ym, Z mamą i z mamą wymyśliliśmy, że aniołek będzie mnie pilnował przed złymi snami i pilnuje.
Jak on to robi?
Sama nie wiem, bo śpię wtedy.
Mhm. I jesteś spokojna?
No.
Wiesz, że masz bardzo mądrą mamę? A do czego mama dziecku jest potrzebna?
No. Dziecko by nie było nigdy, jakby nie było mamy i taty.
Mhm. A z jakiego to powodu?
Z takiego, że mama rodzi dziecko.
A tata co ma tu do roboty?
Musi, musi je wychować i już.
A co to znaczy wychować dziecko?
Wychować dziecko to znaczy, że, ym, że trzeba ym, je uspokoić na przykład, albo pobawić się z nimi.
Mhm. Ty jesteś dobrze wychowana?
No, sama nie wiem.
Mhm. A jak myślisz?
Że chyba tak.
A mogłabyś podpowiedzieć coś dorosłym osobom, jak trzeba dobrze wychować dziecko?
Wychowanie dziecka to jest nauczenie jego różnych rzeczy, na przykład też nauczenie czytać, nauczenie malować, nauczyć pić,
Coś jeszcze może? Coś jeszcze?
nauczyć jeść.
A jak trzeba dziecko traktować?
Dobrze.
Co to znaczy dobrze?
Trzeba im ich sza- je szanować.
Jak pięknie powiedziałaś. Co to znaczy szanować dziecko?
To znaczy, że nie bić, nie uderzać, nie popychać.
Ty wiesz, jaką ty ważną rzecz powiedziałaś?